To bardzo ważne wydarzenie dla muzeum, bo teraz okręt po niemal trzech latach przygotowań jest już u nas, a naszym zadaniem jest go doprowadzić w ciągu najbliższych miesięcy do stanu, w którym będzie dostępny do zwiedzania. Niezwykle skomplikowana operacja, przeprowadzona perfekcyjnie przez firmy, które wygrały przetarg.
Mamy okazję, przyjemność uczestniczyć w tym projekcie od dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, Prace na zewnątrz są widoczne, to są dwie podstawy na dole, które praktycznie znikną w niecce, natomiast skupiliśmy się przede wszystkim na zmianach wewnątrz okrętu. Główna trudność polegała na tym, żeby z jednej strony zachować wnętrze w takiej postaci, w jakiej ono było, a z drugiej wprowadzić te wszystkie zmiany, które polegają na przystosowaniu okrętu dla zwiedzających.
Trzeba było wykonać na nim szereg czynności, aby z jednostki bojowej stworzyć coś, co można powiedzieć będzie eksponatem muzealnym. Okręt trafił do Stoczni Wojennej w Gdyni na Oksywiu. Tam zostały zrobione te podstawowe, grube roboty, a więc wycięto dwa otwory, wejściowy i wyjściowy, aby można było sprawnie okręt zwiedzać. Okręt w tym stanie został przystosowany do transportu, bo z Oksywia do Nabrzeża Pomorskiego, gdzie okręt ostatecznie z wody został posadowiony na ląd, to mniej więcej cztery i pół kilometra. Taką drogę odbył okręt na pontonie specjalnym wodą. Stamtąd, z Nabrzeża Pomorskiego, został na kołach już przetransportowany specjalną techniką, na takich specjalnych wózkach. Został przetransportowany poprzez Skwer Kościuszki, Aleję Topolową na, na bulwar nadmorski.
W przyszłym roku obiekt ten będzie dostępny do zwiedzania, a dawny okręt podwodny nie będzie tylko obiektem muzealnym, ale również będzie swego rodzaju pomnikiem tych wszystkich załóg okrętów i samych okrętów, które w liczbie dwudziestu pięciu od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku pełniły służbę w polskiej marynarce wojennej oraz wszystkich, które po nich nastaną.